Witajcie, kochane dziewczyny. Dzisiaj mamy piękną wiosnę, słoneczny dzień, ale jest dość zimno i wieje. Dlatego zapraszam Was na naszą modlitwę kobiet na mój balkon na sadach. Będzie się działo. Niedawno po raz pierwszy oglądałam film Most. Niezwykły film o niezwykłej, miłosnej relacji ojca ze swoim małym, kochanym, cudownym synem. Ojciec pracował jako operator kolejowego mostu zwodzonego. Przez ten most codziennie przejeżdżały pociągi, a w tych pociągach ludzie zagubieni, samotni, szczęśliwi, nieszczęśliwi, dobrzy i źli, znający swoje miejsce w życiu, ale też tacy, którzy nie znali tego miejsca. Pewnego razu doszło do tragicznej pomyłki i most nie został opuszczony. Pociąg oraz ludzie, którzy nim jechali, mieli nie dotrzeć na miejsce. Ludzie wszyscy mieli zginąć. Wtedy syn podejmuje desperacką decyzję, by pociągnąć za dźwignię, jednak nie udaje mu się to i wpada pod tory. Ojciec widzi, co się dzieje i musi w jednej sekundzie podjąć decyzję, czy uratuje wszystkich ludzi jadących pociągiem, ale zabije swojego syna, bo opuści most, czy też uratuje syna, ale wtedy wszyscy ludzie jadący pociągiem zginą. Jego serce rozsypuje się na 1000 kawałków. Widać, że przeżywa ogromny dramat, dlatego że pociąg już nadjeżdża i podejmuje właśnie tę decyzję. Opuszcza dźwignię, most spada na miejsce, a wszyscy ludzie zostają uratowani. Jednak nikt nie zauważa tego właśnie, co się stało, że w tym momencie doszło do niesamowitej tragedii, a dzięki temu oni ocaleli. Nikt tego nie widzi. Ludzie dalej zajęci są swoimi sprawami. Jakaś kobieta poprawia makijaż, para się całuje, ktoś tam czyta gazetę, ale jest jedna dziewczyna, która właśnie uzależniona od narkotyków ma zamiar wstrzyknąć sobie jakąś porcję narkotyku i ona widzi na peronie rozpaczającego ojca, płaczącego. Zawsze widziała go ze swoim synem, a teraz widzi go samego. I ona jakby ma świadomość tego, że dostała drugą szansę, jako jedyna z tych wszystkich ludzi, którzy jadą tym pociągiem. Rzuca swój nałóg. Gdy po paru latach ojciec wędruje po peronie, smutny, załamany, spostrzega nagle tę dziewczynę z dzieckiem na rękach i wtedy wie, że ofiara jego syna nie była daremna, że przynajmniej jedna z tych osób, które jechały tym pociągiem, skorzystała z tej drugiej szansy, została uratowana. Najbardziej smutne w tej całej historii jest to, że wszyscy ci ludzie jadący pociągiem nie zauważyli, niczego nie zauważyli, że pozostali obojętni na to, co się stało. Nie skorzystali z tej szansy.
W Ewangelii Jana w 3 rozdziale, 16 wersie jest napisane, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ta historia, film pod tytułem Most jest uwspółcześnioną historią o tym, co wydarzyło się 2000 lat temu. Wszechmogący Bóg poświęcił swojego jedynego, ukochanego Syna po to, by uratować ciebie i mnie. Czy to ciebie w ogóle dzisiaj jeszcze obchodzi? Czy to ciebie w jakiś sposób dotyka? Czy jesteś obojętna na tę miłość? Czy tak naprawdę traktujesz to jako taki oklepany slogan i ten fakt poświęcenia, drugiej szansy w ogóle nie zmienia twojego życia? Pozostajesz po prostu obojętna. I w tym momencie możesz tak naprawdę włączyć ten filmik, bo o niczym nowym tutaj nie powiem. Możesz sobie pomyśleć, przecież ja o tym wszystkim wiem. Chodzę na nabożeństwa, spowiadam się, służę, modlę się rano i wieczorem, płacę jałmużnę. Czego chcieć więcej? Czy można robić coś więcej? Tak naprawdę nie chodzi o to, czy robisz więcej, czy mniej, za mało, czy za dużo. Chodzi o coś zupełnie innego. Wiecie, gdy Jezus umarł na krzyżu, stało się wiele różnych rzeczy, zadziały się różne zjawiska, ziemia się zatrzęsła, umarli powstali z grobu, ale też zasłona przybytku rozdarła się na dwoje. Zasłona przybytku oddzielała miejsce święte od miejsca najświętszego. Do miejsca najświętszego wchodził tylko arcykapłan. On rozmawiał z Bogiem, on był takim przedstawicielem całego Izraela w relacjach z Bogiem. Nikt inny nie mógł tam wejść, nikt inny nie mógł zbliżyć się do świętego Boga, dlatego że Bóg jest święty, Bóg jest oddzielony od grzesznego człowieka. Nie ma pomiędzy nimi możliwości relacji. Właśnie Jezus Chrystus, umierając na krzyżu, wziął na siebie wszystkie moje i twoje grzechy po to, by Jego krzyż stał się pomostem pomiędzy mną a tobą. Zasłona przybytku rozdarła się na dwoje po to, byśmy mogły mieć relację z naszym tatusiem w niebie. I właśnie o relację chodzi. W tym naszym nowym życiu, w naszym nowym narodzeniu chodzi o relację z żywym, prawdziwym Bogiem, o miłosną relację. Wiecie, nie można powiedzieć, że kogoś się kocha, gdy wyznacza mu się czas tylko rano i wieczorem, albo gdy coś się dla niego robi, ale tak naprawdę nie ma się z nim kompletnie żadnych relacji. Ludzie, którzy są zakochani, utrzymują ze sobą relacje przez cały czas. Dzwonią do siebie, rozmawiają, spotykają się, spędzają ze sobą czas. I o to chodzi w naszej relacji z naszym Bogiem. Czy tak jest w twoim życiu? Możesz powiedzieć, no jasne, oczywiście, ale czy naprawdę? Czy naprawdę możesz powiedzieć, że masz bliskie relacje z Bogiem, że spotykasz się z Nim? Zadaj sobie to pytanie w swoim sercu.
Wiecie, śmiem twierdzić, że nie do końca jest tak zupełnie dobrze z naszymi bliskimi relacjami z Bogiem. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że gdyby tak rzeczywiście było, gdyby te relacje były takie naprawdę głębokie i bliskie i miłosne, wtedy nie chodziłybyśmy w takim smutku, poczuciu jakiegoś braku, w zniechęceniu, czy też w pogoni za nie wiadomo czym. Bliska relacja z Bogiem to coś, co całkowicie zmienia twoje życie. Po takim bliskim spotkaniu z Bogiem już nic nie jest takie samo. Wylatujesz z Niego wręcz jak jakaś petarda. Chcesz po prostu działać. Jesteś innym człowiekiem. Ta relacja zmienia wszystko w twoim życiu. Chcesz o niej przede wszystkim opowiadać. Chcesz nią się dzielić. Gdy przychodzisz smutna, wychodzisz radosna, szczęśliwa. Gdy przychodzisz z jakimś ciężarem, wychodzisz pozbawiona tego ciężaru. Gdy przychodzisz załamana, wychodzisz podniesiona, wychodzisz z wielką siłą, ze świadomością tego, co Bóg dla ciebie przygotował, ze świadomością tego, co odziedziczyłaś razem z Jezusem Chrystusem, jaka potężna moc jest w Jego zmartwychwstaniu. Wiecie, gdy człowiek ma naprawdę relację z Bogiem, nie jest w stanie mówić o czym innym, nie jest w stanie żyć czymś innym, ale po prostu chce o tym opowiadać. Wiecie, często tak jest, że gdy rozmawiamy ze sobą i pytamy się, no jak tam, jak twoje życie z Bogiem, to często słyszę takie odpowiedzi, tak naprawdę to ja nie mam nic do powiedzenia, praca, dom, nic takiego się nie dzieje. Często tak jest, że wydaje nam się, że relacja z Bogiem to jakieś wydarzenia i dzielimy się jakimiś wielkimi wydarzeniami w swoim życiu. A tak naprawdę tu nie chodzi o wydarzenia, ale chodzi o przemianę serca, o bliski, intymny czas. Bliski, intymny czas, który zadecyduje o twoim życiu. O takiej niezwykłej więzi. Słowo Boże mówi o bliskości, że to Słowo Boże jest blisko w twoim sercu. Ono ciebie przemienia. Gdy przychodzisz na właśnie taki czas z Bogiem, czytasz Jego Słowo, to to Słowo potem mieszka w twoim sercu i ono przemienia całkowicie twoje myślenie. Gdy mamy bliskie relacje z Bogiem, to wszystko inne przy nich blednie, wszystko inne wydaje się stratą czasu. One po prostu są niezwykłe. Tęsknimy do tego, żeby znowu spotkać się z naszym Panem. Czekamy na ten specjalny czas. Nie możemy się wręcz doczekać, kiedy to znowu nastąpi. Jeżeli wybierasz na przykład jakiś film w telewizji, albo serial, albo przeglądanie Facebooka, czy filmików, czy nawet czytanie książki, czy obojętnie co, i to jest dla ciebie ważniejsze, to znaczy, że tak naprawdę nigdy nie doświadczyłaś takiej bliskości z Bogiem. Jeśli na tych bliskich relacjach z Bogiem Bóg przemienia nasze myślenie, Bóg nam objawia nowe rzeczy, Bóg nas zachęca do wspaniałych rzeczy, pokazuje nam swój plan dla naszego życia, objawia nam osoby, do których mogłybyśmy pójść i powiedzieć właśnie o Nim. Kieruje do nas słowo, które jest niesamowitą wskazówką, które Nagle doznajemy olśnienia, że czegoś nie wiedziałyśmy, a nagle coś wiemy. Zachęcam Was do takiego niezwykłego, niezwykłego czasu, bo to najważniejsza rzecz w moim i Twoim życiu, to najważniejsza przygoda w moim i Twoim życiu, to najważniejsza relacja. Kochany Tatusiu w niebie, ja dziękuję Ci za to, że poświęciłeś swojego Syna. Został skazany na najgorszą śmierć po to, bym właśnie ja mogła mieć przystęp do Ciebie, po to, bym nie była już oddzielona i samotna, ale po to, bym mogła przychodzić bardzo blisko, jak Twoja córka, po to, bym mogła przychodzić i rozmawiać z Tobą, rozmawiać jak z kimś, kogo naprawdę bardzo kocham i kto mnie kocha. Dziękuję Ci za tę bliskość, dziękuję Ci za każde słowo, które do mnie kierujesz. Dziękuję Ci za to, że gdy przychodzę, to wiem, że Duch Święty prowadzi mnie w Twoje komnaty. Mówisz mi rzeczy, które są naprawdę dla mnie bardzo ważne. Objawiasz mi osoby, do których powinnam pójść, którym powinnam o Tobie powiedzieć. Dziękuję Ci, Panie, za to, że w Tobie tak naprawdę nabieram właściwego patrzenia na świat, ale też właściwej wartości. Bo Ty, Panie, kochasz mnie bezwarunkowo. Ty nadałeś mi wartość przez to, że posłałeś swojego Syna, żeby za mnie umarł. Jego święta krew to cena, którą zapłacił i ta święta krew nadaje mi wartość. Dziękuję Ci za to, że dzięki tej śmierci mogę wtulać się w Twoje ramiona i za ten niezwykły czas, za to, że mogę tego doświadczać, za to, że wylewasz na mnie swoją ogromną miłość, za to, że uczysz mnie, za to, że otwierasz moje oczy, za to, że Twoje słowo może przebywać w moim sercu z całym swoim bogactwem, za to, że doświadczam Twojej potężnej mocy i za to, że nie jestem dla Ciebie kimś obcym, ale jestem dziedzicem, dziedzicem tych wspaniałych wszystkich dobrych rzeczy, dziedzicem radości, dziedzicem spełnienia, dziedzicem dobrobytu, dziedzicem pokoju, dziedzicem zwycięstwa. Boże, ja dziękuję Ci za to wszystko i oddaję Ci teraz każdą dziewczynę, która modli się ze mną. Pozwól nam, Panie, doświadczać tej niezwykłej bliskości, tych niezwykłych, intymnych relacji. Dziękuję Ci za tę bliskość. Dziękuję Ci za to, że mogę jej doświadczać. Dziękuję Ci w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Nie bądź obojętna na tę miłość. Nie ograniczaj swojej relacji z Bogiem tylko do modlitwy porannej, do modlitwy wieczornej. On chce Ci dać dużo, dużo więcej. On chce zaprosić Cię do niezwykłej, bliskiej relacji, bo o tę bliskość, o tę łączność, o tę jedność chodzi właśnie w naszym kroczeniu z naszym Bogiem. Błogosławię Wam na ten najbliższy czas, do najbliższej soboty. Papa, dobrego dnia.